Cześć wszystkim, z tej strony Berejczyk. Słuchajcie, dzisiaj wam powiem przypowieść. Przypowieść Berejczyka. Bo jest to przypowieść o tym, w jaki sposób rozumiem miłość Bożą. Na podstawie swojego prawie już 50-letniego, czyli w sumie dość krótkiego życia, ale życia, które sporo już widziało. <clears throat> I ta przypowieść, opowieść oparta na faktach nie jest moją historią, ale historią bardzo bliskiej mi osoby. Bo to, co widziałem i to, co widzę, słuchajcie, to jest takie dla mnie kwintesencja miłości Bożej. Nie na zasadzie jeden do jednego, ale kiedy czasami spotykam się ze świadkami, kiedy słyszę o próbach wytłumaczenia i zracjonalizowania, dlaczego Bóg Starego Testamentu na przykład zgadzał się na mordy, na zabijanie bezbronnych dzieci, kobiet, to jest coś, z czym bardzo głęboko się nie zgadzam. Ale o czym jest moja historia? Ten podcast będzie taki bardzo prywatny, więc wybaczcie trochę bez ładu, bez składu. Tym razem nie będę omawiał kwestii samych Świadków Jehowy czy jw.org. Pewien facet, mężczyzna, miał piękną córkę. Piękną. Była jedynaczką, więc była jego okiem w głowie. Mieli bardzo dobre relacje. Bardzo dobre. Z tego co wiem przynajmniej. I to była bardzo mądra dziewczyna. Miała tylko jedną taką słabość. Tak bym to określił. Słabość. Nie wadę, ale słabość. Uwielbiała romantyczne historie. Może nie na poziomie Harlekina, ale na poziomie, wiecie, takich od bajek Disneya po jakieś tam komedie romantyczne. Ogólnie rzecz biorąc, niczego jej w życiu nie brakowało, ale marzyła o takiej wielkiej, prawdziwej miłości. Wielkiej, prawdziwej miłości. No i właśnie to była taka jej mała słabość. W okresie dziecięcym to jest takie, wiecie, dopuszczalne, akceptowalne przez rodziców. No ale ta dziewczynka w sobie bardzo mocno to pielęgnowała, takie poczucie, taką potrzebę przeżycia takiej prawdziwej, wielkiej miłości. I chociaż wielu fajnych, wydawałoby się, chłopców walczyło o jej względy, to ona jednak nie potrafiła nikomu oddać swojego serca. Aż zdarzył się on. I ten on, słuchajcie, to był To był tak zwany trudny młodzieniec, ale jakże czarujący, jakże magnetyczny, no po prostu zawrócił jej w głowie. Spotkali się przypadkowo, jak to w życiu bywa, i ona wpadła jak śliwka w kompot. Zakochała się, straciła głowę dla niego. Ojciec na początku patrzył na to z takim, wiecie, spokojnym dystansem. No w końcu to się musiało wydarzyć. W końcu córka miała ponad 17 lat, więc wcześniej czy później taka poważniejsze uczucie musiało do niej przyjść. Jest to typowe dla każdego z nas. Pech jednak chciał, przypadek, pech, los, fatum, jak zwał, tak zwał, że ten chłopiec był wyjątkowo zepsutym chłopcem. Tak można to powiedzieć. Z trudnej rodziny, z własnymi demonami. No po prostu nie był dobrą partią dla tej dziewczyny, a na pewno nie był osobą, która zapewni jej to, czego każdy rodzic chce dla swojego dziecka, czyli szczęście, po prostu szczęście. Niestety dziewczę było w tym momencie w trakcie bardzo dużego zadłużenia, zauroczenia, zakochania. Jej się właśnie, wiecie, wszystkie jej marzenia nabrały kształtu tego chłopca. Wszystkie jej marzenia, które gdzieś tam po drodze nazbierała, niejako się na nim skupiały, były taką soczewką jej marzeń. Kiedy rodzic, mój przyjaciel, zobaczył, że córka położyła swoje uczucia, zainwestowała swoje uczucia w niewłaściwym kandydacie, starał się jak każdy ojciec to wyperswadować, ale wiecie, jak to działa w młodzieży. Im bardziej starasz się pewne rzeczy wyperswadować, tym gorzej to wychodzi. Po prostu tym gorzej to wychodzi. To znaczy jeszcze bardziej niejako utwierdzasz dziecko w przekonaniu, że to jest właściwy wybór. I wręcz takie chwilowe, czy jakieś początkowe zniechęcenie, czy próby zniechęcenia rodziców, czy opór rodziców może dodać takiego smaku tej romantycznej historii. No i tak się stało w tym przypadku. To znaczy ta dziewczyna za każdym razem jeszcze bardziej się utwierdzała, że to jest ten wymarzony, a te wszelkie przeszkody, jaką muszą pokonać, a przeszkodą był racjonalne tłumaczenie rodziców, jeszcze bardziej wzmagały jej uczucia do tego chłopaka, który oczywiście wykorzystywał to w sposób, no, można powiedzieć, trochę bezwzględny, jak na osobę Zepsutą. Zepsutą moralnie, tak już delikatnie powiem. No i wiecie, w sumie to jest historia, jakich znacie pewnie wy też bardzo wiele. Po prostu nieszczęśliwa miłość. Jak to się dalej potoczyło? No cóż, potoczyło się tak, jak się takie historie toczą, to znaczy wbrew rodzicom, którzy oczywiście uszanowali decyzję swojej córki, chociaż powiedzieli uczciwie i szczerze, że to nie jest rozsądne, że lepiej, żeby poczekali, żeby dali sobie czas. Krew nie woda, przyszła ciąża, ślub, a później życie. I no, jak to wiemy, życie to jest w 90% składa się z prozy, a tylko z 10-5% z poezji, więc dziewczynę przytłoczyła proza życia, ale ona sobie z tym dzielnie dawała radę. Gorzej było z tym chłopcem, którego także przytłoczyła proza życia, bycia w związku. Ja celowo tutaj używam słowa chłopiec, bo to była osoba, która nie rozwinęła w sobie cech mężczyzny, bo moim zdaniem z doświadczenia życiowego kobieta często rodzi się kobietą, właściwie jest kobietą, natomiast chłopiec musi stać się mężczyzną. I wiecie, to jest bardzo, bardzo, myślę, głębokie, że w wielu plemionach i historiach cywilizacji chłopiec, zanim stał się mężczyzną, musiał przejść pewną próbę. Dzisiaj my w naszej obecnej cywilizacji nie mamy tego, więc bardzo często mężczyźni dalej są chłopcami, chociaż mają zarost, siwe włosy, brody, to tak naprawdę dalej są chłopcami, nigdy nie przeszli tej inicjacji bycia mężczyzną. Także ten chłopiec, chociaż wyglądał na dorosłego, dalej był chłopcem, co spowodowało, że oczywiście to małżeństwo na wielu różnych poziomach bardzo mocno było niezgrane i przez to ta dziewczyna po prostu cierpiała. A ten chłopiec niestety, nie potrafiąc sobie poradzić z własnymi emocjami, tym bardziej reagował alergicznie na jej emocje. Także słuchajcie, tak to wyglądało. I dlaczego w ogóle o tym mówię? Bo to, wiecie, to nie jest związane ani z religią, ani z niczym, ale pomyślałem sobie, że chcę o tym opowiedzieć, bo ojciec tej dziewczyny był, jest moim przyjacielem. Ja widziałem, jak bardzo on cierpi. Jak bardzo cierpi. To jest facet, który przeszedł w życiu bardzo wiele, łącznie z ciężką swoją własną chorobą, którą wygrał, który musiał bardzo wiele przejść na poziomie osobistym, na poziomie rodzinnym, który postawił wielokrotnie swoje decyzje na zasadzie, wiecie, wa-bank, zawsze kierując się takim zdrowym rozsądkiem, takim mądrością. Cudowny człowiek. Myślę, że pokochalibyście go tak samo jak ja.
No ale nie na wszystko mamy wpływ w życiu. A dzieci, dziecko to jest zawsze nasza najczulszy punkt na naszym ciele, na naszym mapie duszy. I on patrzył na tą swoją jedynaczkę, tą upragnioną jedynaczkę, bo został dosyć późno ojcem, i widział jej kierunek, jej historię. Widział jej nieszczęście, jej tragedię i nie mógł nic zrobić, słuchajcie, żeby ją powstrzymać, bo kochał swoją córkę i nie mógł jej ubezwłasnowolnić. Po prostu nie mógł. Ona miała wolną wolę i ona podejmowała tą decyzję. I ona bardzo szybko odkryła, że ta romantyczna, cudowna miłość to była tylko ułuda, iluzja, a prawdziwy mężczyzna, który się krył za tą zbroją, którą nosił, którą ona go ubrała, był bardzo innym mężczyzną. Znaczy nie mężczyzną, był chłopcem, a nie mężczyzną, przez co nie potrafił udźwignąć bardzo wielu rzeczy. Ona się czuła rozczarowana nim, on był rozczarowany nią. Ogólnie myślę, że dominowało bardzo duże rozczarowanie, a gdy wiecie, gdy rozczarowanie nie ma takiego naturalnego ujścia, to czasami padają słowa, które ranią, czasami padają, padają razy fizyczne, co jest niedopuszczalne oczywiście, ale niestety w tym związku, w tej relacji to nastąpiło. Ta dziewczyna, która nigdy nie doświadczyła psychicznej ani fizycznej przemocy, po raz pierwszy doświadczyła i psychiczną, i fizyczną przemoc od mężczyzny, któremu zaufała. I to jest bardzo smutne, bo na początku sama broniła tego swojego oprawcę niejako, swojego męża. Po jakimś czasie męża swojego własnego dziecka, syna. I ten mój przyjaciel był bezsilny, chociaż mógł. Mógł teoretycznie zwołać kilka osób, łącznie z jej braćmi, i spuścić łomot, dosłowny łomot temu mężowi, temu ojcu jej dziecka. Mógł zrobić naprawdę ogromną krzywdę, gdyby tylko chciał. Ale powiedział mi tak: nie mogę nic mu zrobić, nie chcę nic mu zrobić. Ona musi sama dojść do swojego, ona musi dojść do swojego progu bólu, ale to jest jeszcze przed nią, a ja muszę być i to widzieć. I tak też było, słuchajcie. Trochę przyspieszając historię, nie robiąc jej za bardzo łzawą, to na przestrzeni lat ta dziewczyna coraz bardziej i bardziej czuła, że to nie jest to. Potrafiła już to powiedzieć głośno, ale jeszcze nie miała siły, żeby to zrobić. Ojciec, rodzice, oczywiście, bo tak mówię o ojcu, bo to jest mój przyjaciel, on oczywiście też ma żonę, która była matką, jest matką tej kobiety, więc oni tu razem ją wspierali.
Ale wiecie, oni nie mogli za nią podjąć decyzji. Oni nie mogli jej powiedzieć, co ma robić. Oni musieli uszanować to, że jest w takim związku, w jakim jest. Że wybrała takiego, a nie innego ojca swojego dziecka. Wielokrotnie pewnie zastanawiali się, co zrobili nie tak. No ale czasami po prostu fatalne zauroczenie to jest coś, co może spotkać, myślę, każdego z nas. Wiecie co? I w końcu nadszedł ten sądny dzień, kiedy w tej dziewczynie coś pękło. Ten syn miał kilka lat. I ona któregoś poranka zadzwoniła do domu swoich rodziców z jedną walizką, z synem na ręce i powiedziała, że ona już więcej z tym mężczyzną nie chce być, żyć, mieszkać i że ona prosi o schronienie ze łzami w oczach. I ten mój przyjaciel stanął w drzwiach i zobaczył tę swoją ukochaną córkę, którą tak bardzo kochał, z podbitym okiem, załzawioną, zapłakaną, z dzieckiem tulącym się do jej piersi, z walizką. I mówił, że umarł w tym momencie. Wszystko w nim umarło. Wszystko, co miał w nim, umarło, po prostu mówi. Cała duma, cały gniew, cała złość, mówi, wszystko w nim po prostu umarło. Widział tylko tą córkę, przytulił ją i oczywiście zapewnił jej ochronę. Kiedy ona już podjęła decyzję, zrobił wszystko, co trzeba było zrobić, żeby pomóc jej się z tego toksycznego, złego związku, małżeństwa, relacji wydostać. Kiedy już dostał niejako pozwolenie od tej swojej córki, postawił granicę temu chłopcu, cały czas chłopcu. Spotkał się z nim twarzą w twarz. To było jedno spotkanie i jedna rozmowa, gdzie jasno i wyraźnie nakreślił granicę i powiedział, że jeżeli przekroczy tę granicę, to spotka go to, co spotka. I on się nie będzie pod tym względem wahał. I ta jedna rozmowa wystarczyła. Najprawdopodobniej ten chłopiec przestraszył się mężczyzny. Ta córka oczywiście, wiecie, po podjęciu właściwej decyzji tym razem, żeby odejść od osoby, która miała być jej opiekunem, a była jej tak naprawdę katem, bardzo długo do siebie dochodziła. Teraz już jest samotną matką z kilkunastoletnim synem, ale szczęśliwą. Nie wchodząc w szczegóły jej życia prywatnego, to życie sobie jakoś tam układa. Mój przyjaciel przeżył bardzo wiele, ale zawsze był przy swojej córce, zawsze. I dlaczego mówię o tej historii? Wiecie co, myślę o tej historii, bo ona teraz ma taki piękny zwrot happy end w takiej postaci, że ta dziewczyna bardzo podziękowała temu swojemu ojcu ostatnio.
Przeprosiła go, podziękowała mu, ale przede wszystkim podziękowała mu za to, że byli, że nigdy się od niej nie odwrócili, że nawet kiedy wybrała, według nich podjęła złą decyzję, to oni zawsze przy niej byli. Zawsze kiedy dzwoniła zapłakana, odbierali telefon. Zawsze kiedy prosiła ich o pomoc, to zawsze tą pomoc otrzymywała. Po prostu zawsze przy niej byli. I przez to, że zawsze przy niej byli, że nigdy nie powiedzieli jej, ha, sama sobie to zrobiłaś, teraz masz za swoje, albo jak go rzucisz, to możesz do nas przyjść, inaczej nie, bo myśmy go nigdy nie akceptowali. Właśnie przez to, że zawsze do nich mogła zadzwonić, że zawsze mogła z nimi porozmawiać, że czuła ich taką pełną miłość, to to dało jej odwagę do tego, że w tym najbardziej trudnym momencie, tym najbardziej takim, wiecie, to się nazywa tak po angielsku breaking point, taki, wiecie, takie przyparcie do ściany. Ona miała w tym wszystkim odwagę, żeby do nich pójść, nawet nie zadzwonić, ale pójść z tą walizką, z tym synkiem, stanąć w drzwiach i prosić o pomoc. Nie dlatego być może w tym momencie, że po prostu wiedziała, że to są jej rodzice i wiedziała, że może na nich polegać. I właśnie ta postawa tej takiej milczącej cierpliwości z ich strony, ale też pełnego poczucia miłości, jaką jej dali, spowodowało, że dało jej to odwagę do tego, żeby zapukać, bo gdyby oni przez te lata, a to były lata, za każdym razem jej wspominali, no wiesz, takiego sobie wybrałaś chłopa, to masz, to nie wiem, czy miałaby odwagę, żeby stanąć w drzwiach i prosić o pomoc. I nie wiem, jakby to się skończyło dla niej, bo była w bardzo złym psychicznym stanie w tym momencie, w bardzo złym. Ale ponieważ ten ojciec ją naprawdę kochał, to nawet jeżeli popełniła najgorszą, najgłupszą decyzję z jego punktu widzenia, zaślepiona hormonami, biologią, chemią, jak zwał, tak zwał, to w momencie, kiedy naprawdę go potrzebowała, to on był, ale był też za każdym razem, kiedy go potrzebowała. Nie tylko w tym jednym momencie, ale za każdym razem. I te wszystkie inne małe momenty spowodowały, że kiedy przyszedł ten duży moment, to ona miała odwagę stanąć u jego drzwi. Dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, no właśnie dlatego, że na tym polega miłość. Bóg jest miłością. I myślę sobie, jakim okrucieństwem jest, jakim bałwochwalstwem jest sprowadzanie Boga do roli zazdrosnego bożka, zakompleksionego bożka, który jeżeli popełnisz błąd, jeżeli nie zgadzasz się z pewnymi rzeczami, to po prostu odwraca się plecami do ciebie i mówi do innych swoich wiernych, nie odzywajcie się do niego. Od tej pory on dla was nie istnieje.
Naprawdę. Kiedy myślę o tym przykładzie mojego przyjaciela, to dziś naturalną koleją rzeczy przychodzi mi na myśl przykład miłosiernego ojca i marnotrawnego syna. Przypowieść Jezusa. I myślę sobie, no właśnie to Jezus chciał przekazać, że kochający, miłosierny ojciec, nawet jeżeli podejmiecie złą decyzję, to nawet wtedy was pobłogosławi. Bo zobaczcie, że to zrobił ten ojciec w przypadku tego marnotrawnego syna. On nie chciał go w żaden sposób ukarać. No, skoro chcesz do mnie odejść, to w takim razie figa z makiem i idź sobie. Nie. Ten syn do niego powiedział: ojcze, daj mi wszystko, co do mnie należy, daj mi część mojego majątku, który mi jest przypisany. I ten ojciec mu powiedział: proszę cię, masz, bierz to, idź, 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 masz moje błogosławieństwo i masz ten majątek. I to jest właśnie miłość. Nawet jeżeli wiemy, że ta decyzja jest błędna, to na tym polega piękno miłości i związanej z tym wolnej woli, jaką Bóg daje człowiekowi. Bóg dając wolną wolę człowiekowi mówi: idź, rób co chcesz. Znasz moje wskazówki, wiesz co na ten temat sądzę, jeżeli mnie o to zapytasz, ale idź, dalej cię kocham. Idź, a jeżeli stwierdzisz, że to był błąd, to zawsze możesz do mnie wrócić. Ja zawsze na ciebie będę czekał. Ja nigdy o tobie nie zapomnę. Ja nigdy cię nie przekreślę. I to jest, słuchajcie, piękno Ewangelii. To jest piękno śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Że Bóg tak bardzo nas ukochał. Że powiedział, choćbyś spieprzył wszystko w swoim życiu, to zawsze możesz do mnie wrócić, a ja cię zawsze przyjmę. I kiedy myślę o tej głębi, która daje odwagę ludziom pogubionym, żeby wrócić do Ojca, bo wierzą w Jego bezkresną miłość, to myślę sobie, że okrucieństwem jest to, co robią pewne religie, to, co robią także korporacje jworg, mówiąc, Bóg cię kocha pod pewnymi warunkami i te warunki stawiamy my. My ci mówimy. Jak my ci mówimy, że Bóg już cię nie słucha, to znaczy, że cię nie słucha. To jest okrutne, słuchajcie, to jest okrutne, ale myślę sobie, że każdy, kto jest rodzicem, musi podświadomie czuć, że te nauki są błędne. A prawda jest taka, że bardzo wielu ludzi w korporacji jworg, szczególnie w ciele kierowniczym, są to osoby bezdzietne. Oni nigdy nie zaznali tego, co to znaczy mieć dziecko, urodzić dziecko i kochać dziecko, jakiekolwiek by nie było. I ten mój przyjaciel w swojej historii ze swoją córką pokazał mi, czym jest miłość też. Bo będąc moim przyjacielem też zwierzył się mi z tego wszystkiego.
I wierzcie mi, że to nie były łatwe rozmowy także dla niego, bo to nie było łatwe dla niego. Ale też widzę teraz jego szczęście, kiedy ta jego córka jest już szczęśliwa, chociaż nie jest z nikim, ale odnalazła swój spokój, odnalazła swój, wiecie, taki balans. I widzę w jego ogromne szczęście. Ale też wiem, że to by nie miało miejsca, albo być może mogłoby nie mieć, gdyby on był niestety świadkiem Jehowy. Na szczęście dla niego nie jest. Dlatego nigdy nie był zatruwany tego typu naukami. Nigdy nie musiał w sobie dodatkowo jeszcze mierzyć się z jakimś fałszywym poczuciem winy, że odbierze telefon od swojej córki, że porozmawia z nią, że sam do niej zadzwoni, bo też tak było, i zapyta: córuś, co słychać? Właśnie dzięki temu, że ciągle podtrzymywał tą więź jako rodzic, chociaż wiedział, że ten chłopiec nie lubił go za bardzo z tego względu, że przy nim jeszcze bardziej widział swoje braki i widział, że on wie, że jego córka jest nieszczęśliwa, więc ten chłopiec go nie lubił. Ale nie przeszkadzało mu to w utrzymaniu więzi ze swoją córką. I myślę, że to jest bardzo ważne, słuchajcie. Jeżeli to tego słuchacie, drodzy, pamiętajcie, że to, że ktoś do was poprosi o pomoc, może być tylko wtedy, kiedy ta osoba wie, że może na was liczyć, że wy go kochacie, że wy go rozumiecie i wysłuchacie. Jeżeli odwracacie się od kogoś plecami, jeżeli nie odbieracie od niego telefonów, to nie możecie liczyć na to, że on po 10-15 latach nagle do was się odezwie, bo on już wie, że wyście go niejako oddali. Po prostu oddali. Te wszystkie filmy, filmiki na jworg, które pokazują, że po 10-15 latach ktoś nagle zwraca się do rodziców, bo zatęsknił za nimi, to jest bzdura, to tak nie działa. To jest alternatywna rzeczywistość, która nigdy nie miała miejsca. Prawdziwe życie, prawdziwe uczucie, prawdziwe emocje polegają na tym, że dziecko się do was, nawet jeżeli zbłądzi, będzie miało odwagę odezwać. Jeżeli wy zrobicie wszystko, żeby tą relację, nawet bardzo trudną, ale podtrzymać, nawet jeżeli nie zgadzacie się z decyzjami swojego dziecka, nawet jeżeli uważacie, że decyzje są błędne, to musicie zrobić wszystko, żeby podtrzymać relację, żeby zapewnić dziecko tym, że go kochacie. Bo wtedy jest szansa, nie gwarancja, ale szansa na to, że gdy to dziecko dojdzie do ściany, gdy ogrom jego błędnych decyzji i konsekwencji tych decyzji go przytłoczy, to jest szansa, że zwróci się do was o pomoc, ale tylko wtedy, kiedy będzie wiedziało, że wy wyciągniecie do niego rękę. A jeżeli przez lata traktujecie go milczeniem, to nie łudźcie się, że wy będziecie tym pierwszym, pierwszym kontaktem tego dziecka. Tak nie będzie. Tak się dzieje tylko w alternatywnej rzeczywistości świata jworg, ale to nie jest prawdziwy świat. To jest świat ludzi korporacji, którzy tworzą pewne filmiki na konkretne zamówienie, na konkretną koncepcję, którą chcą wam sprzedać. Ale to nie jest prawda. I to nie jest Chrystusowe. I to nie jest chrześcijańskie. I w tym nie ma Boga. Bo Bóg jest miłością. Tyle ode mnie. To jest taki może dziwny trochę podcast, słuchajcie, ale czasami trzeba nakręcić coś od serca. Także tyle ode mnie. Cześć.